Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, z tej strony El Presidente Sztyx, a to jest menu główne, tego się nie spodziewaliście, to jest menu główne w grze e, Tropico pięć, a nawet nie jest to menu główne, bo jest to menu wyboru następnej jak gdyby misji. E, moi drodzy, poprzednie dwie, czy tam nawet to były trzy misje, przeleciały jak z bicza strzeli, prawda, raz, dwa, trzy, cztery, poszły jedna za drugą. E, prezydentowi U S A żeśmy wleźli tak głęboko w rowar, że człowiek nawet nie zauważył tego. Czyli generalnie jesteśmy na bardzo dobrej pozycji i teraz przed nami jest epoka wojny światowej i to w niej będziemy się teraz poruszać, budować różne budynki. Tak jest, musiałem sobie flaka poprawić. Moi drodzy, poprzedni odcinek bardzo ładnie, sześćdziesiąt lajków, brawo dla was, jesteście piękni i zajebiści. <clears throat> I liczę, że tutaj będzie również tak samo. Moi drodzy, yy, nie za wiele osób napisało, czy grać tu, czy tu, czy tu, czy tu, czy tu, ale chyba dwie napisały, że tu, więc jednak tu zagramy. No więc bez większego pierdolenia zacznijmy wreszcie grać. Sam mnie ciekawi, co tutaj... Sam jestem ciekaw, co tutaj będzie ciekawego.
My fellow Tropicans, today a new enemy rises to threaten my way of life, my freedom, strategic banana reserves.
Kurde, strategiczne rezerwy bananów! Uff. Chrońcie banany.
Without provocation, Isla Rojo has declared war on our great nation.
To już znamy cel misji. O kurczę, mamy wojnę z Isla Rojo.
Now is not the time for fear, Tropico. We will face this threat head on, and we will endure. We will defend our shores, and we will endure.
Kosztem oczywiście naszych biednych mieszkańców. Bo to są.
Like our llamas, we shall spit in the eye of any enemy that treads on our soil. We will endure. Viva Tropico!
Viva el Presidente! Wszyscy piszą w komentarzach, co by się przeżyło nam. Dobra, moi drodzy, trzydzieści tysięcy. Świetna sprawa. Konstytucję ustanawiamy na nowo, ale ja zostawiam konstytucję taka, jaka była, czyli obrona cywilna, państwo świeckie. Um, no, to mi się wszystko ładnie zgadza i podoba. E, I teraz tak, sześćdziesiąt jeden procent póki co mamy tego. Mm, no tego, tamtego, nie? E, mamy kopalnię, jak tam z bezrobociem, to jest pierwsze co, bezrobotnych pięć, bezdomnych sześciu, okej. E, czyli trzeba nowe domy pobudować, na się niewiele. Możemy czynszówki budować. No ale to są, nie są najlepsze, że tak powiem, klasy, budynki, to są takie gówna. To są dosłownie gówna, które bym nie chciał ich tu budować. Dobra, budujemy teraz tak, o. Ej, dlaczego tu nie jest upgrade'nięta? Ja chcę tu ulicę, hallo! No hallo. Dlaczego tu nie ma ulicy? To dziwne dosyć. Dlaczego tu nie ma ulicy? Nieistotne. Mamy fort, mamy fort i mamy kilku już jakichś tam żołnierzy. W ogóle jakie mamy zadanie? Mo- mógłbym sobie kliknąć zadanie? No nie mogę, bo na razie mi jeszcze nie wyskoczyło. O, mamy technologię, bierzemy technologię, elektryczność. Elektryczność to taka, hmm...
No tak, nie za bardzo z tą elektrycznością, potem się robią różne nieciekawe rzeczy, bo musimy, no, dbać o tą elektryczność, żeby jakaś była. Ehm, elektrownia, no niech będzie biała ambasada na razie. Kurde, ta elektryczność potem, no niech będzie ta elektryczność najpierw w sumie. Dobra, zrobimy tę elektryczność, niechaj będzie. I teraz tak, nie zdążyłem chyba ostatnio zbudować dwóch rzeczy, które chciałem zbudować. O, przędzalnia, no tego nie miałem. A to możemy zaraz zbudować, to powoli. E, w ogóle trzeba wybudować wszystkie te ciekawe rzeczy, których no jeszcze do tej pory nie mamy. E, ale powolutku, powolutku i na spokojnie. Kabaretu, pradawne ruiny, dobra, to są rzeczy nieistotne. Ja chciałem zrobić, o, przychodnia, no to trzeba zrobić, żeby mnie lubili. No dobra, to trzeba teraz zainwestować dosyć dużo w e, modyfikację warunków życia naszych fantastycznych, ukochanych, najlepszych na świecie Tropikańczyków. Oczywiście, moi drodzy. Trzy koło gospody robimy to. E, przychodnia dosyć droga, kościół, no kurde, posterunek policji zrobimy, co by się, em, prawda, nie, co by nie broili. No poczekajcie, bo mi się zacięło. Dlaczego nie mogę przesuwać? Co to jest za bezsens? O. No tutaj by było najlepiej w sumie, ale tu się niespecjalnie... Noc specjalite się nie mieści. O, tak by się zmieściło, ale ta... To mnie tu przeszkadza, to ja to wyburzę. Okej. Siły wroga napadły na naszą wyspę, o nie! I właśnie, dobra, tak to się zaczyna. E, mam nadzieję, że teraz mi nic nie zburzą w sumie. O, jeszcze chciałem latarnię morską zbudować. Zaraz to zbudujemy, poczekajcie. Tylko zbuduję właśnie do posterunek policji, bo chcę, żeby tu... No. Chcę, żeby tu było w miarę okej. Dobra, i widzę, że rzucili się tutaj. Aha, no to prawdopodobnie przegramy.
Live to fight another day.
Jest, z fortu ktoś wychodzi, no to jest niewielka grupka żołnierzy jednak. E, rzućmy okiem na militaria, mamy koszary, które miałem tu zbudować, ale widzę, że mi się nie... O, zbudowały się chyba, tak, zbudowały się. Nie, nie zbudowały się, co to jest? Plantacja bananów. Miały być koszary, koszary się jeszcze nie zbudowały, ja zbuduję tu koszary. Niech się budują. <clears throat> No, prawdopodobnie to przegramy, nie oszukujmy się. Chociaż ja trochę jednostek też mam, też mam jakąś tutaj milicję obywatelską. Jak widzicie, dosyć ostro ich tutaj atakujemy. Jeszcze muszą fort w sumie zdobyć. E, eksportujemy dużo towarów. Zaraz sprawdźmy, co takiego w ogóle ja tu produkuję. Szczerze mówiąc, zapomniałem. Cukier, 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 kakao, banany. Dobra, cukier, cukier, kakao, banany to już jest jakoś sensowne w miarę. E, importować nie chcę, ja chcę na eksport. Żelazo mogę. Dobra, w sumie żelazo mam. Mam czy nie mam? To jest... Mam żelazo, dobra, mam żelazo, czyli żelazo mogę do nazistów wysyłać. E, płasą to wysyłajmy. Dobra. <clears throat> Ej, może nawet wygramy tą wojnę.
That all you got?
Chociaż nie, raczej nie. Dosyć dużo ich tu jest. Jestem ciekaw, czy tutaj się coś stanie, czy ja to będę musiał jeszcze bardziej tu ogarnąć. Dobra, tutaj przejdziemy.
You wouldn't hurt a lady, would you?
Ten oddział przegra.
Bo idą wyszkolone jednostki. No jest trzy na trzy, cztery na trzy plus wieża. No to tak nie do końca. Nie, no to nie chcę odbudowywać na razie. Dobra, rzucę jeszcze okiem na szybko, jak tutaj wyglądamy. No bezdomnych osiem, ale to się buduje. Buduje się na razie, coś tam się buduje, jest okej. Ale ostro się nawalają. Ja pierdzielę, oni mają przewagę liczebną. Ten przegra zaraz, tego już nie ma. Ten oddział już praktycznie umarł.
We will fight you in the streets and the beaches.
A nie, to mój umarł. A, świetnie, to, to idzie mi świetnie. Idzie mi great, wspaniale. No ja bym chciał to zbudować, ale to droga rzecz jest. Mi się wydaje, że jest to niepotrzebne. Z tego co pamiętam, to jest po prostu takie coś, że mam teraz poczuć beznadziejność tego, że jak jesteś słaby, zobacz jak jesteś beznadziejny i tak dalej, i tak dalej. Mm, że nie mam jeszcze się specjalnie martwić. <clears throat> Jeszcze. Dobra, w sumie nie wiem, czy ja przędzarnię powinienem robić, bo teraz poczekajcie, zastanówmy się. Bo z wełny i z bawełny, no rancho, no dobra, czy ja mam tu bawełnę gdzieś? No za bardzo na bawełnę to nawet nie mam terenów specjalnie ciekawych, więc to nie, to bawe- z bawełny nie pójdzie, ale może pójdzie z wełny, z lamy. No to coś tu jest, kurde, może by coś szło tu ugrać. Dobra, spróbujemy, słuchajcie. Spróbujemy tutaj trzasnąć sobie e, parę tych, no się parę, za dwa tylko se trzasnąć. Lejmy, nie? Ale zawsze coś. No dobra, i teraz tak, e, wyślemy zaraz ekspedycję, jak tylko skończymy tu atakować, no się już mnie pozabijali chyba wszystkich. No, pozabijali mi wszystkich, coś mi pewnie zniszczą. E, oni mi gwaran- zagwarantują jakiś tam chwilowy pokój po prostu i, i będzie spokój. I, i potem po prostu się skończy, tak? O, mamy coś.
We have a perfect business opportunity.
Zyski wojny. Wyeksportuj bawełnę, jeśli przyjmujesz tę misję.
We can make a huge profit off the misfortune of We have a perfect business opportunity.
Ehm, porzuć. Wyeksportuj stal. No to jest...
Now we have them right where we want them.
Zwiększ cenę stal o dziesięć procent.
Time for a little gouging. I really should see about getting myself
dziesięć procent. Dobra. E, stal, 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 stal. Żeby robić stal, trzeba mieć hutę. A żeby mieć hutę, to trzeba mieć hutę. Gdzie jest huta? Tu jest huta. Czyli muszę opracować najpierw stal. Okej. Gorzelnia. Z cukru. Dobra, robi, będziemy robić rum. Drogie to jest, ale no ja jestem taki, że jestem w stanie za, w to zainwestować. I zniszczyli mi coś. Bo ja tu kazałem im budować, czy tu? Posterunek policji się buduje. Ej, coś mi zniszczyli. No gnoje wy! <clears throat> Wstrętne gnoje. A czemu Ford nie strzela? To jest bez sensu. Będę musiał to ulepszyć, ale to mi zniszczą teraz ten fort, więc to nie warto. A tu mogę coś ulepszyć? A co jest plantacja? A tu miała się budować... O, tu się budują koszary. Okej! Wszystko mniej więcej wiem. <clears throat> Dobra, wróg opuścił wyspę.
Isla Rojo troops are attacking your newly independent country.
Świetnie.
This Ridiculous conflict is
osiem lat mamy. Mamy osiem lat, żeby ogarnąć żyć. Bardzo niedużo. Mamy jeszcze misję.
According to your newly appointed staff sono buonissimo.
Wybuduj liczbę strażnic. pięć. Dobra, pięć strażnic. Się robi. To, to, to ja potrafię. Generalnie moim zdaniem to chyba dobrze jest tak budować wszystko w jednym miejscu. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Force tu też trzaśniemy. O, to tu byłoby idealnie, ale kurde się nie mieści. Trzaśniemy tu fort. Jebał go. Wiem. Tu se trzasnę fort. Strażnicę też se będziemy trzaskać w takich właśnie miejscach. O, dobra. <clears throat> Pieniądz jest. Teraz tak, za tysiaka trzeba zbadać. Ja bym to złoto chciał jak najszybciej odkryć, tylko kuźwa, to złoto jest chyba tu. Ja tam pójdę. No, jak się odkryje, to już będzie coś. Tutaj coś możemy na pewno ulepszyć? Nie, nie możemy, ale będzie chyba trzeba niedługo wybudować kolejne, ponieważ im więcej tego wszystkiego będziemy mieli, tym, prawda, będzie więcej mm, czasu trwało dostarczenie towaru z jednego miejsca na drugie, więc to musimy też e, brać pod uwagę, że to po prostu czasowo możemy się nie wyrobić. Ja bym sobie to życzył wybudować. Jeszcze jedno. O, idealnie. I tą gorzelnię, czy tam nie gorzelnię. O, gorzelnię. No nie mogę, mnie nie stać na takie rzeczy. Aha, tak, poniżej dziesięciu tysięcy chyba nie możemy schodzić. Dobra. E, się budujemy. Podbuduję, odbuduję sobie to, odbuduję sobie to. Przyspieszymy teraz czas. <clears throat> Mamy sto trzydzieści jeden mieszkańców. E, wysłaliśmy jakieś tam towary. Opieka zdrowotna będzie, bezdomni i bezrobotni. Bezdomnych, mam nadzieję, niedługo się tutaj uda jakoś ulokować w tych domkach fajnych, które już powolutku się budują. Już są zbudowane oczywiście. Ładne są, fajne, stoją, czekają, aż ktoś je, prawda, ee, zamieszka. Oni idą na ekspedycję. No coś czuję, że ta kopalnia złota... O, no właśnie, tu jest w ogóle jakaś misja, więc czuję, że prawdopodobnie coś tam o to chodzi. E, czy ja kopalnię żelaza mam? Mam. Mam kopalnię żelaza. I nawet bym mógł ją ulepszyć. No dobrze, ja już zrozumiałem, że frachtowiec wyeksportował to i tamto. Mm, tu mam kopalnię węgla. Dobra. Rezydencje są zamieszkane. Są.
Greetings!
Są, a ja cały czas ten prąd opracowuję, tak? W sumie ten prąd teraz będzie mi nie na rękę, bo... Gdzie ja elektrownię zbuduję? Nie pomyślałem trochę o tym. Ale to jakoś się zrobi, prawda? Czy ja mogę jakoś specjalnie, wyjątkowo pastwiska, efektywność... <coughs> Większa efektywność rancza. Jak se będzie? To mogę sobie ulepszyć?
A glorious invention, Presidente.
El presidente, elektryczność! Jej, ale presidente, elektryczność. Gdzie ja znajdę elektryczność? Tu, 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 tu. Tu, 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 O, to chciałem zbudować, to tam swoją drogą. Ale jeszcze coś chciałem. Przychodnie mamy. No prądy chciałem, nie? Jest, elektrownia, jedna jedyna. <coughs> Z węgla. Dobra, no węgiel mam. Okej. Węgla. dwanaście tysięcy piecy. No to nie są tanie rzeczy, muszę przyznać. Ale to tutaj moim zdaniem będzie idealne miejsce właśnie w tym syfiarium tak zwanym. Okej, jest tu idealnie. To się tutaj trochę te drzewo, efektywność pewnie spadnie, gdzieś tu pewnie jest ta efektywność, nie chce mi się szukać tego tekstu, ale jest na pewno. E, dobudujmy, bo widzę, że mają problemy. Okej, sześćdziesiąt jeden. Pamiętajcie, że wybory są teraz, z tego co wiem. E, nie opracowuję, opracowujemy ambasadę, oczywiście, że ambasadę. Czy jakiś lepszy handel? Żelazo, węgiel, boksyt. Boksyt jest całkiem fajnie. Ej, trzeba ten boksyt zacząć wydobywać. Mamy kawa, cukier, wełna. To są takie surowce, które faktycznie gdzieś tam na wojnie... Chociaż nie, no tu stal jest za trzy coś, ale no nie mam jeszcze huty. <clears throat> Przepraszam was bardzo, ale na hutę mnie jeszcze nie stać. No huta to jest kwestia czasu. Okej, zobaczcie, jako teraz mamy bezpieczeństwo. Kuźwa jest w piździelec. E, już mamy fajnych ludzi tutaj zatrudnionych i czekamy na kolejne statki. <clears throat> Trzeba jak najwięcej zbudować tych tutaj koszar. No nie ukrywajmy, że trzeba. Bo bez niego nie damy rady. Biblioteka, szkoła średnia. No właśnie nie wiem, czy wykształcenie mi jest tutaj konieczne. No to bym jeszcze ewentualnie był w stanie zbudować. No ale to wojsko, no dobra, koszary. No nie stać mnie teraz na takie rzeczy, na takie cudowne sprawy. <clears throat> Jak tam stoimy z bezpieczeństwem, moi drodzy? Czujecie się bezpieczni? dwadzieścia jeden, komisariat policji, rozrywka, niedużo tej rozrywki, żywność jest ok, opieka zdrowotna taka sobie, mieszkalnictwo. Rozumiem, że dlaczego taka mała? Straż pożarna. Ojej. No dobra, na razie zostawmy jak jest, nie szalejmy, mamy sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt sześć procent, czyli bardzo dużo trzeba powiedzieć.
Our mentor Leon King taught me there is no such thing as excessive force.
<clears throat> Dwie bazy wojskowe. Ok, dwie bazy wojskowe opóźnimy o dwadzieścia cztery miesiące. Jedna baza wojskowa już się buduje, na drugą mnie jeszcze nie stać, ale już przyjeżdżają, prawda, moje fantastyczne statki. Jak widzicie, mamy bardzo dużo rzeczy do budowania, a widzę, cały czas się nie chcą wybudować te rzeczy. <clears throat> Co to jest? Buntownicy nam się pojawiają. Widzicie, mamy takich buntowników. Niemiec, szkoła wyższa, zamieszkanie szałas. Nie wiem, dlaczego on jest ze szkoły wyższej, ale rozumiem, że... E, czy ja mam restaurację? Nie mam restauracji. Ja zrobię tę restaurację.
Ja restaurację wam zrobił. Proszę bardzo, macie restaurant. I muszę bazę wojskową zrobić. I proszę bardzo. Więcej na razie pieniędzy nie mam na zbyciu. Tu, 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 tu. O, odkryli tu co? O, no proszę bardzo, jest złoże złota. Super sprawa. Tak jak mówiłem, zresztą była, ktoś pisał chyba nawet, że ten, że tutaj właśnie powinieneś przyjść, bo jest ten złoże złota i takie tam. Tylko kurde, teraz drogę sobie wejść poprowadź, przecież to kawał drogi. O, bardzo duży. O, i ropę mamy, super. Czekajcie, ja tu tak pojadę. <clears throat> Chcę to zrobić ładnie, wiecie, że ja lubię, lubię mieć ładnie. No dobra, nie jest to optymalnie, ale... Ale działa. Pewnie będzie działać. To tylko zanim to zbudują, to minie rok, dwa, trzy, dziesięć, dwadzieścia lat. Więc to trochę potrwa. Ale mamy ropę naftową. Pytanie, czy ja mogę takie rzeczy robić? Szyb naftowy. A, zimna wojna dopiero, tak więc jeszcze nie mogę. Zbańczę zaraz. Ale już płynie jakiś statek. Dekrety. To ja mam dodatkowe racje włączone? Nie, nie mam. Ale poczekajcie, bo dostajemy nowe dekrety. Ej, przyjrzyjmy się tym dekretom. Wojna, prohibicje, dług publiczny, dotacje rolnicze i przedterminowe wybory. Na razie widać nie mamy kadencji określonej, więc nie musimy się z tym spieszyć. Ale widzę, że budowniczowie się no ewidentnie nie wyrabiają. Kogo my tu mamy? Kim ty jesteś? <clears throat> Przywódca komunistów to jest. Dobra, ja komunistów lubię, niech sobie będzie. Kurde, mało żeś wyeksportowali, ale już płyną dwa moje fajne statencje. Biuro dobudowlane, dam wam pieniądze, dużo wam dam pieniędzy, bo ja naprawdę potrzebuję teraz mnóstwo hajsu. To jest priorytet. <clears throat> Przędzalnie gdzieś tu miałem budować, widzę, nie buduje się specjalnie. osiemdziesiąt, siedemdziesiąt siedem, no mało, kuźwa, mało, mało. No kurde, zbudowałem bazy wojsk... A nie, to są koszary, sora. Baza wojskowa to jest to! A muszę czołgi, a pieruna. Skąd ja ci czołgi wezmę? Gdzie są czołgi? Szybko. To muszę to i dopiero wtedy czołgi, o matko. Dobra, mamy złoto. <clears throat> Jeżeli ktoś łaskawie tam podjedzie, bo to jest... Ja pierdzielę, to jest tak daleko. O, super, dziewięć tysięcy mamy, czyli możemy teraz wreszcie coś zacząć budować. Ja bym... No nie wiem właśnie, cukier czy coś, te boksyty może gdzieś tu powinny być. O, tu powinny być. Czy tutaj jakieś jeszcze kopalni by nie było? Nie, ja mam tylko te dwie kopalnie. Nie no, trzeba więcej opracować, no. Trzeba zbadać, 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 zbadać. Tu są jakieś boksyty pewnie albo coś w tym stylu. Ja bym chętnie je sobie zaczął importować. Zaczniemy teraz tak, no rzućmy okiem w ogóle, co mają za problemy. Rozrywka, dobra, ale buduję im restaurację. A, nawet zbudowałem im restaurację. Więc jak z tą rozrywką? Chyba jest dobrze, nie? Bezpieczeństwo, no świetna, bezpie-, opieka zdrowotna super. Rozrywka, religia dwadzieścia trzy tylko, dobra, ale to zaraz się zmieni. Dochod-, dochody całkiem spoko z rozrywki. Mieszka, opieka dobra, mieszkalnictwo, bezdomni, dwunastu bezdomnych. No nie, no tak to nie może być, mój drogi.
No ja wiem w sumie, że to jest taki najgorszy pomysł, a zbudujemy sobie jedną czynszówkę. Jedna tam nie zaszkodzi. No i dobra, no i musimy, no tak jak... Musimy powoli unowocześniać te domy niestety. Bo jak nie unowocześnimy tych domów, no to to będzie kiepsko. Elektryfikować też by je trzeba było. A ty kim jesteś, kur...
You wouldn't like me when I'm angry.
A, Salma Sztyx, siema! Nie pamiętałem o tobie. Okej, płyną statki, bo już się bałem. <clears throat> O, mamy coś?
General Penultimo has had another thought.
Misję! Wyeksportuj liczbę jednostek rumu. pięć tysięcy. No ja bym ten rum chętnie już zaczął robić, tylko kurde jego mać. E, no nie stać mnie, tak? piętnaście tysięcy potrzebuję na samą gorzelnię. Na się cukru mamy dużo, więc to warto na pewno się właśnie w ten rum pobawić. O, i teraz mnie na gorzelnię już stać i to jest fajne. Okej, a nawet w tę stronę. Tak, zmieści się gorzelnia i super. Robi się gorzelnia. Kim ty jesteś?
Speak up!
Przywódca mafii! O, ty. Doktorant. Proszę bardzo. Przywódca mafii. No to już policja się tobą zajmie, koleżko. Czy ja mam w ogóle jakąś armię? Mam armię. Dobra, mam armię.
No, no, no.
I mamy komunistkę. Dobra, jest komunistka, spoko. Ktoś tu przyjechał, zainteresował się tą kopalnią? Pewnie, że nie, bo po co? Nie ma pracowników? No, brakuje mi ludzi, potrzebuję ludzi. <laughs> Naprawdę bym potrzebował ludzi, bo się robi kiepsko. Budowlańców mogą ulepszyć? Pewnie, że nie. Eee. Musimy czekać znowu na statek. O, już płyną. Dosyć szybko pływają tym razem. O, buduje się drugi fort.
Presidente, we didn't manage to get any research done. So, we decided to steal France's.
<laughs> Białą flagę wynaleźli. Największe odkrycie Francuzów. Oj, sorry, nie tu. O, dobre, dobre. A bekłem, bekłem. Okej, bierzemy sobie czołgi. E, no musimy te strażnice wybudować, bo nam się czas kończy, tak? Ale to zdążymy chyba je wybudować. No, nie powinno być problemu. Jeżeli tylko się ogarną te moje samochody. Dobra, ja bym cygaro chciał, słuchajcie. Cygaro, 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 bo fabrykę cygar można zrobić, ale to potrzebuje tytoń. Oj, proszę bardzo. No to jest idealne złoże tytoniu. Zobaczcie. Proszę cię. Tak jest. Jeden, jeszcze jeden. No to sobie będę szczędził, nie? Titan, to, to, to idealnie na tytoń. Jeszcze tak was pyknę. Ech. Być. A, muzyka fajna, jest! Dobra, bezdomnych, ilu tam mamy?
President, Tropicans await elections next year.
<clears throat> Oczekuję wyborów, chcą pokazać ci swoją wdzięczność.
They wish to show their everlasting love and respect for you.
Tak, oczywiście każdy, ka-, każdy mi swoje.
They may have used different words, but that does not matter.
Dobra.
Alfonso. Wybory za miesiąc. Alfonso pięćdziesiąt osiem procent. Kuźwa, mało. <laughs> W sumie mało. I nowi obywatele przybyli. No nie, ja to nie po to wybory, żem zrobił, żeby mi teraz nagle te wybory przegrać. Dobra, trzeba im zacząć włazić w dupencję. Zrobię im kościół. Tak się, tak się zjednuje obywateli. Buduje się kościoły. I zrobię szybką budowę, żeby mieć pewność, że ten kościół będzie na czas. No widzicie, jak mi szybko spadło w dół. Ja, ja tylko troszkę, tylko na chwilę, żem...
I am so glad that there is a new church on the island.
Trzeba unowocześnić im, trzeba im unowocześnić wszystko.
Jesus taught us many important things like surfing and turn the other cheek.
Unowocześniamy, dobra.
I often disregard that last and punch the guy instead, but I always feel guilty after.
Jezus nauczał, mamy pięćdziesiąt siedem. Widzicie, już się cieszą. Już Baldwin Walker może mnie wydymać w dupę. Nie! Nie może. Co teraz budują? Strażnice budują, dobra. Tu ktoś pracuje? Pracują powoli. dwudziestu sześciu przybyło, więc będę miał, prawda, za co ludzi ogarnąć.
Comrade Presidente, I fear that the revolution's agenda is threatened.
Buduj biuro kierowców. Potwierdzam.
Mister President, the world has changed. We need...
Zamknij, okej. Okay. Biuro kierowców. No dobra, to jest faktycznie sprawa, którą bym mógł zrobić, tylko mnie nie stać. No musimy poczekać, aż przyjadą statki. Mam nadzieję, że będzie to szybkie. <laughs> No i musimy więcej baz wojskowych, bo nie, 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 nie uciągniemy. Mamy dwa forty, niby mamy strażnicy, ale to jest za mało. Ta inwazja będzie dosyć duża.
At your service.
Nie podobasz mi się, kolego. Przywódcą mafii jesteś i jesteś na dodatku jakimś wieśniokiem. Niefajne to jest.
Presidente?
Komunistów bardzo lubię, fajnie, bądź sobie. Nie podobają mi się tylko... O!
The order has its contacts everywhere, President.
Zapłać, no nie, no nie dam rady zapłacić dziesięć tysięcy, nie mam za co na razie. Na razie to zbieramy pieniądze, na razie to budowla pełną gębą. Budujemy tu wszystko, moi drodzy. Na razie wszystko budujemy, potem będziemy myśleć. To kopalnia, no, zróbmy tą szybką budowę. I szybciej będzie to złoto, tym lepiej. No ja mówię, no teraz musimy troszkę pounowocześniać te domy. Przynajmniej tyle, co by się udało wygrać wybory. Bo to nie jest takie łatwe wygrać wybory, wam się tylko tak wydaje, ale biuro kierowców trzeba zbudować. Właśnie nie wiem, czy tu buduję. Też muszę szybką budowę, bo moi kochani kierowcy i budowlańcy niespecjalnie się chcą. Ale to nie zadziałało?
Comrade Presidente, I fear that...
Zadziałało, dobrze się. Ej, no, zrobiłem, nie? O, dobra. I stosunki mi się polepszyły, super. W ogóle z kim ja mam na pieńku? Tego sprawdźmy. Yy, poparcie. Okej, poczekajcie. Brak. Lojalność wysoki. Niewielką mam. Alianci. No, dobra. Ludzie, narodziny, dobra, rodzą się. Imigracja, okej. Bezdomni. No to jest niemożliwe, żeby tylu bezdomnych było. To jest aż dziwne. No dobra, czynszówki, wszystko się robi, nie?
I love tropical sun.
Komuniści przywódca, komuniści przywódca.
Ay, ay, ay!
No, no ja chcę mieć jak najwięcej komunistów. No i dobra, mamy pięć strażnic, a nie tylko cztery. Tu jest piąta. <clears throat> Będzie budowana zaraz. O, są statki, bo szybciej tych statki będzie mam pięć. Biedny. Biedny.
Of coming elections. Strict.
Wygramy uczciwie, nie fałszujemy. Mamy pięćdziesiąt osiem za miesiąc są. Nie musimy fałszować wyborów. Bądźmy uczciwymi prezydentami. Dyktatorami. Dobra, poczekajcie, mamy statek jeszcze. Ojej, dodam go tylko do handlu, bo potem zapomnę. I, i, i będziemy kończyć na dzisiaj. I widzimy się jutro, czyli deski, cygara. No właśnie, te cygara chcę zacząć produkować, bo są fajne, drogie rzeczy. No ale na razie do żelaza dodamy. Do tego żelaza pewnie aż tyle nie mam.
The election results are in. Let me be the first to congratulate you, Presidente.
Yes! <laughs> Nie zdali wyborów, okej. <laughs> Fajne, fajne.
Mister President, the world has changed.
Dobra, co my tu mamy? Posiadaj technologia. Dobra, jestem w stanie to zrobić. Jak, jak, jak wy uważacie, czy tutaj powinienem jakoś... No generalnie widzę, że już mi brakuje takiej rzeczy jak... Szkoła średnia na przykład, tak? Bo jestem do tyłu z naukami. Jejku, ile obywateli znowu przybyło. Ja nie mam dla was miejsca, ludzie, wynocha mi stąd. Szkoły wyższej nie chcę, ale czekaj. Generuję punkty rozwoju, zapewnia wykształcenie. No ja bym to dał chyba. Bo to chyba i tak potrzebuję wykształconych mieszkańców do niektórych rzeczy, więc warto ją zbudować. Ehm, dobra, dziewięć tysięcy mamy. To no trzeba pobudować domy teraz niestety. Teraz muszę jeszcze na te domy wybudować. No ja chcę te domy zwykłe, bo no podobają mi się. Ładne są. Okej, i gospoda na pewno się przyda jakaś, taka zwykła, pospolita. Na pewno nie zaszkodzi. Proszę bardzo. E, tylko zbudujcie to kiedyś. Dobra, strażnica jest, gałęzi jeden na dwa. No ale ja tutaj robię gorzelnię, nie? Zaraz będę miał gorzelnię. I jeszcze mam ten, kopalnię złota, która funkcjonuje jako tako, ale funkcjonuje. No zanim oni tu przyjadą z tym wszystkim, to czasu a czasu. No ale biuro kierowców mamy dodatkowe, więc nie powinno być jakoś specjalnie z tym wszystkim problemu. Musimy się teraz zacząć, jak ja mówię, zbroić. Baza wojskowa, koszary to są podstawy, bo mamy osiemnastu żołnierzy, to jest, to jest gówno, nie żołnierze. W ogóle tutaj nie ma nikogo. Nie mam pracowników, więc bardzo mi się ucieszy, jakby oni faktycznie wreszcie tutaj do mnie podjechali. Nowi pracownicy.
The order has its consequences.
I nie mam pieniędzy. O, mogę wam kazać iść zbadać coś. Dobra, idźcie zbadać te boksyty, czy co tu to jest. O, mam żelazo. Dobra, to jeszcze na to mnie stać chyba, nie? Na kopalnię mnie jeszcze stać, dobra, więc kopalnię se trzasnę. Więcej kopalni, tym lepiej, więcej pieniędzy. Tu się robi tytoń. Oj, za mało. Przędzalnia? Nie, gorzelnia się robi. Dobra, wszystko, wszystko jest na razie ok, ale teraz faktycznie już musimy przestać inwestować w nasze, em, nasze kraje, w nasz kraj, a skupić się głównie i wyłącznie w sumie teraz na... Bez przesady, no przecież akurat, no bezdomnych to ja nie wiem, to buduję, ale nie mogę. Dobra, moi drodzy, na razie to tyle. Wydaje mi się, że będzie dobrze, mamy jeszcze dużo czasu, jesteśmy w stanie zbudować jeszcze dużo, dużo e, wojska. Grunt, żeby się mnożyli i dużo było ludzi. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!